Cześć, witam wszystkich, z tej strony Władziu, a dzisiaj będzie opis radzieckiej artylerii ósmego tieru, jaką, jaką jest obiekt dwieście sześćdziesiąt jeden. Ma on sześćset pięćdziesiąt H P i jest to bardzo mobilna artyleria, także zmienia całkowicie styl gry, jeśli chodzi właśnie o radzieckie artylerię, bo wszystkie wcześniejsze są takie bardziej mułowate, ciężko w ogóle gdziekolwiek nimi pojechać i często po starcie meczu zazwyczaj chowamy się w najbliższych krzakach, żeby nie marnować czasu na dojechanie gdziekolwiek. Tutaj jest co innego. Ta artyleria jest mobilna, znakomicie potrafi się przesunąć, przestawić, przejechać nawet całą mapę, mapę, jeśli będzie trzeba, w dość krótkim czasie, więc na pewno jest to jej wielki plus. Waży ona sześćdziesiąt ton przy mocy silnika dziewięćset pięćdziesiąt koni, więc to już, to właśnie to potwierdza tą, tą mobilność właśnie tej artylerii. Potrafi się rozpędzić do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, więc też jest to bardzo przyzwoita prędkość. Co do jego pancerza, no wiadomo, artyleria raczej nie słynie z tego, że musi mieć jakiś tam koksiarski pancerz. Tak więc ona ma z przodu siedemdziesiąt pięć milimetrów, z boku pięćdziesiąt i z tyłu trzydzieści. Więc jak, jak sami widzicie, naprawdę nie jest to dużo. Wręcz w zasadzie no taka normalna ilość. No, taka informacja dla scoutów, bo ponieważ te czołgi po prostu mają mało penetracji, mogą mieć problemy z przebijalnością na większy dystans. Tak więc ja polecam po prostu strzelać na lewo, na prawo lufy, tam są takie wizjerki jakby, one spokojnie przyjmą obrażenia. Jeszcze dodatkowo są po prostu pod kątem prostym ustawione, więc to naprawdę nie będzie problem, żeby cokolwiek tam przebiło właśnie tą artylerię. <clears throat> Co do działa. Tutaj już jest ciekawszy, jeden z ciekawszych aspektów tego czołgu, <clears throat> ponieważ możemy spokojnie używać dwóch rodzajów amunicji. Zacznijmy od odłamkowych. Zniszczenia to tysiąc siedemset, więc nie są to największe obrażenia z tych większych pojazdów, ale, ale też są to całkiem przyzwoite. Bez przebicia pancerza zadajemy około pięćset sześćset obrażeń. No oczywiście w porywach nawet tam do siedemset może. To oczywiście wszystko zależy od tego, jak trafimy i gdzie trafimy.
Przy pociskach burzących ma sto dwa średniej penetracji, więc no to nie jest dużo. Przy bardziej opancerzonych pojazdach, a takie głównie będziemy mieli w meczu, no to naprawdę jest ciężko przebić kogokolwiek. Oczywiście od boku to będzie, to ładnie wchodzi, no ale <clears throat> wiadomo, nie zawsze mamy czołg od boku, nie zawsze trafimy w taki punkt, że przebijemy go od boku. No sami wiecie, jak to jest. Co do pocisków y, przeciwpancernych. Jak widzicie, ja używam w tym meczu tylko takich pocisków. Y, Prawdopodobnie nie jest to dobry wybór, bo no wiadomo, trafimy leciutko obok i już, już bez damage'u nic. No ale przynajmniej jakaś tam zabawa jest, jak już trafimy, fajnie, fajny damage widać. Zniszczenie, jakie zadaje pocisk przeciwpancerny, to średnie tysiąc sto, więc całkiem przyzwoite obrażenia. Penetracji ma ten pocisk trzysta sześćdziesiąt średniej, więc jest to też bardzo dużo jednak tej penetracji. W zasadzie to chyba najwięcej, jeśli chodzi o artylerię. Dlatego właśnie zdecydowałem się na to, żeby używać pocisków przeciwpancernych. Właśnie ze względu na tą penetrację, bo jednak nawet jak ten pocisk przybędzie długą drogę, to i tak ma dość penetracji, żeby przebić jakiś pojazd właśnie. Co do przeładowania. Przeładowanie ma też całkiem dobre. dwa przecinek, no lekko ponad dwa powiedzmy. Pocisk ładuje się wtedy około dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć sekund. Coś, coś na pograniczu tego właśnie. Więc na pocisk nie czekamy w zasadzie aż tak długo. Jest to całkiem przyzwoity czas właśnie przeładowania. No i celność. Znakomita celność. W zasadzie największa, najlepsza celność, jaką mają artylerię. I właśnie ma tą celność obiekt. Jest, wynosi ona zero przecinek czterdzieści dwa. Nie ma w zasadzie lepszej celności w grze jak na razie. Może kiedyś będzie, jak na razie tego nie ma. I czas celowania sześć przecinek trzy sekundy. Też jest to nie najgorszy czas. Artyleria typu G W typ E na przykład, czy, czy T dziewięćdziesiąt dwa celują jednak znacznie dłużej. Więc, więc jest to, jest to fajny czas. I teraz jak grać artylerią? No, tak jak mówiłem wcześniej, ja wybrałem pociski przeciwpancerne właśnie ze względu na tą penetrację. No i też, co bardzo ważne, celność. Mam dobrym... Ta artyleria po prostu ma dość, dość dobrą celność na to, żeby próbować swoich sił na tych właśnie pociskach. Przy gorszej celności, wiadomo, takie, takie strzały nie mają sensu, tak jak na przykład na G W T P. Naprawdę trzeba się napocić, żeby trafić we wroga.
A tutaj jest właśnie co innego, chociaż może w tym meczu tego nie zauważyliście, dużo jednak niecelnych strzałów miałem, ale myślę, że was to nie zniechęci. Jest to no fajna zabawa, powiedzmy. Jednak jak już przebijemy tym przeciwpancernym, no to widzimy naprawdę konkretne obrażenia. Coś na stylu Jack P Z S sto. Tyle, że z takiego dystansu, że przeciwnik nas nie widzi, więc też no, możemy narobić fajne kuku komuś. E, tak, e, i co do tego jeszcze stylu gry. Tak jak e, przy każdej artylerii musimy robić, po każdym strzale oczywiście zmieniamy e, nasze położenie. Z tego co słyszałem, w przypadku pocisków e, przeciwpancernych nie widać traków. E, przyznam się szczerze, nie sprawdzałem tego, ale możliwe, że tak faktycznie jest. Chociaż, no nie wiem, musielibyście sobie to sami sprawdzić. Bynajmniej lepiej zawsze się przestawić po każdym strzale. Wiadomo, artylerie często patrzą sobie na traki, więc możemy łatwo paść. Co by tu jeszcze dodać o tej artylerii? Co to jeszcze tego stylu wybierania pocisków może? Ja oczywiście też polecam pociski burzące, wiadomo, wtedy trafimy gdzieś tam obok, to i tak zadajemy jakieś tam obrażenia. Jest to ważne. No i też uszkadzamy moduły, no jednak uszkodzone moduły w czołgu dużo znaczą podczas rozgrywki, więc tutaj, jak widzieliście, ja używałem tylko przeciwpancernych. No najwidoczniej to był po prostu błąd. Mogłem sobie załadować jednak kilka tych burzących, na pewno by się przydały i na pewno moja efektywność meczu by była nawet jeszcze lepsza. No a tak mamy, co mamy? Ogólnie mówiąc, ja polecam artylerię. Na pewno jest świetna i spodoba się każdemu, który, kto, kto w ogóle lubi grać artyleriami. No bo jak to nie lubić takiej celności, czy nawet takich, takiej penetracji na pociskach przeciwpancernych, to, to jest po prostu świetne. No i przeładowanie też nie jest najgorsze, więc na pewno będzie wam się nią świetnie grało. Także ja polecam i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!